Całe życie Piast Gliwice.
Czekamy na mecze na Okrzei dwadzieścia, także jeszcze raz zapraszam.
Cześć, co tu się dzieje? dzieje?
Co się dzieje? Mamy godzinę szesnasta czterdzieści pięć, za piętnaście minut wchodzą kibice i o osiemnastej zaczynamy prezentację premiery koszulek, ale przez tą godzinę będzie się bardzo dużo działo i wy, jak już to oglądacie, to wiecie, puściliśmy przedsmak tego, co dla was przygotowaliśmy, czyli transfer.
Rozmawiamy właśnie o tym wydarzeniu, jesteśmy gotowi, czekamy na naszych kibiców, nie możemy się doczekać.
Jeszcze kawałek został, ale już ostatnia prosta przed nami.
Cześć drodzy kibice, dzisiaj jesteśmy na prezentacji koszulek nowych Piasta na sezon dwadzieścia pięć dwadzieścia sześć. Mamy nadzieję, że będą się Wam podobać i że to, jak je nagramy, też będzie się Wam podobać. Także miłego oglądania.
Ile masz tych koszulek w sumie?
No, od sezonu...
Jak mówiłem, posiadaczem karnetu.
E, od, od, od mistrzowskiego sezonu mam wszystkie koszulki sezonowe.
Jakie będą koszulki?
O osiemnastej trzydzieści po prezentacji naszych piłkarzy.
Czarna. Będzie na pewno niebiesko-czerwona.
Tak.
I biała. Tak przeczułem, że może być biała. Ale nie No.
biała z domieszką złotego. Ją upamiętni.
Tak? A koszulka dzisiaj będzie kupiona, czy nie?
Tak, możliwe. Zastanawiam się jeszcze.
Jak nie dzisiaj, to jutro. A jakie kolory koszulek będą?
Czarno-złote.
O! Czarno-złote.
Całe życie Piast Gliwice!
Jest super. Pierwotnie miało wszystko dziać się w Parku Chopina, ale myślę, że ta zmiana na duży pozytyw na małej arenie. Wygląda to naprawdę bardzo fajnie, jest scena, są światła, dymy, a wszystko jeszcze przed nami.
Jak się podoba?
Jak mówiłem, a właściwie
A widział już pan kierowca koszulki tutaj, czy nie?
dwieście sześćdziesiąt dziewięć
Nowe koszulki? Jak, jaka ocena?
Dorosłych dwieście czterdzieści dziewięć dla dzieciaków. Minus.
Mamy kolejnego kibica i pierwsze pytanie to, jak myślisz, jak będą wyglądać nowe koszulki?
Nie wiem, myślę, że y, będą czarne z nowym logiem osiemdziesiąt lat. Y, tak mi się zdaje, że będą takie czarne.
Wszystko pod kontrolą, panie prezesie?
Wszystko pod kontrolą, wszystko świetnie zorganizowane. Frekwencja, myślę, też super, także czekamy jeszcze chwilę i ten moment, na który wszyscy czekają, czyli i drużyna, i nowe koszulki na nadchodzący sezon. Ale powiedzmy sobie, Że to dzisiaj nie wszystkie nowości, bo dzisiaj mamy małą niespodziankę dla naszych kibiców. Jako ostatni wyjdzie nasz nowy transfer, nowy zawodnik, o którym jeszcze tutaj wam dzisiaj nie mówię, teraz nie powiem, ale za kilkanaście, kilkadziesiąt minut wszystko będzie jasne.
Jak się podoba?
Kibiców, oni też chcieli zadać tobie pytanie.
Fajnie.
Jak się podoba?
Bardzo fajnie, bardzo fajnie. Przeniesiono tu, ale jest atmosfera, więc jest fajnie.
Ja widzę, że pani tutaj dokumentuje córkę, a my panią, więc pani też będzie miała pamiątkę. A co tutaj robisz dzisiaj ciekawego? A co tutaj jest robione? Mam nadzieję, że widzimy się na meczach.
Oczywiście, że tak, jak najbardziej. Zawsze jestem i też będę teraz.
Jak to jest wychować nowe pokolenie Piasta?
To jest właśnie tak, jak tutaj widać, od małego na całego. Jak się podoba na razie?
Na razie bardzo się podoba, bo jeśli jest dużo ludzi, jeśli wszędzie dominuje znaczek Piasta, to już jest dobrze.
Cześć, bardzo fajnie, zaskoczeni, że taka frekwencja duża, także bardzo fajnie. Pierwszy raz jesteśmy tutaj.
Pierwszy raz, a ty?
Ja już na spotkaniach z Piasta to jestem praktycznie zawsze.
Jak się podoba dzisiaj?
No jak na razie piłkarzy nie widzę, ale będzie super.
Jest Badia.
Jest Badia, no jest legenda.
Bardzo się podoba, dużo ludzi, nowy sezon, nowe możliwości, będzie dobrze.
Dzieje się nowe to hashtag, który będzie towarzyszył nam przez cały rok. Ale ja bym chciał wytłumaczyć, jaki był pomysł na ten hashtag. Hashtag składa się e, z dwóch części. Dzieje. Dzieje jako tradycja, dzieje jako historia, dzieje jako szacunek do tego, co przez sto osiemdziesiąt lat działo się z Piastem Gliwice. Dzieje jako ta duma z tych momentów, które e, przeżywaliśmy pewnie na stadionie, a jak nie na stadionie, to w domach przed telewizorami, gdy zdobywaliśmy mistrza. To jest historia, do której chcemy nawiązać.
Do tej historii nawiązujemy między innymi tym jubileuszowym herbem, który widzicie na ścianie. Herb, który ma łączyć dzieje, czyli naszą tradycję, ten środek to jest ten herb, który doskonale znamy, i to nowe, nowe to to odświeżenie, ta, to nowe spojrzenie, to co teraz wszyscy razem będziemy tworzyć, tą nową kartę historii. Więc herb, połączenie historii i nowoczesności. Zaczynamy!
Nowy sezon, nowe koszulki, nowy trener, nowi zawodnicy i fantastyczna drużyna, która nam też towarzyszyła w ubiegłym sezonie. To się nie może nie udać. Brawo dla wszystkich.
Dzień dobry wszystkim. Wow, wow, jesteśmy bardzo zaskoczeni, ilu was dzisiaj tutaj jest i tą swoją obecnością potwierdzacie, że, że my zawsze na was możemy liczyć i to jest w tym y, dla nas bardzo ważne. Ze swojej strony, w imieniu drużyny mogę zagwarantować, że będziemy robili wszystko, żebyście ze stadionu na Okrzei wychodzili z dużą satysfakcją, ale przede wszystkim z dumą z tej waszej ukochanej drużyny. Dziękujemy wam, że, że jesteście z nami, że wspieracie ten klub i życzę wam wszystkim jak najwięcej radosnych chwil w nowym sezonie.
Całe Piast Gliwice.
Będziecie z nami w tych dobrych, ale też zarazem tych złych momentach.
Jak się podobało? Witam całą niebiesko-czerwoną rodzinę! Budzimy się wszyscy z wakacyjnego snu! Mała rozgrzewka przed derbami! Wszyscy razem głośno!
Osiemdziesiąt lat! Zawsze czyni Wisła na mistrza Polski przyszedł czas, o tym marzył każdy z nas.
Dobrze? Dobrze? Wanacy, Wanacy. Paulina.
Pokaż, Paulina. Jakie to uczucie? Cieszysz się?
Tak.
Udała się niespodzianka?
Tak.
Ja się wzruszyłem.
No, jest super, ja też.
Będziesz kupował nową koszulkę?
Oczywiście, że tak. Jak zaraz skończymy nagrywać, to idę. Od razu.
Twój tatuaż. Jak się podobało?
Super.
Dlaczego?
No było róż, dużo różnych atrakcji.
Dziękuję bardzo.
Bruno, idź weź autograf. Pójdziesz po autograf?
No, atmosfera w klubie jest bardzo dobra, mamy nowego trenera, też nowych zawodników. Drużyna będzie przygotowana dobrze na nowy sezon i bardzo się z czego cieszymy i będziemy walczyć o jak najwyższe cele.
Jak Ci się podobają nowe stroje?
A ja myślę, że są bardzo fajne. A niebiesko-czerwone, klasyczne nasze farby. I myślę, że i drugi, i trzeci kolor jest bardzo fajny. Podoba mi się. Wszystkie trzy.
Dużo pracy związanej z przygotowaniem nowych kompletów, nowy, nowy branding sponsorski, ale nie tylko ja, nie tylko ja działam przy tym, są też dziewczyny i cały klub, więc wspólnymi siłami dało się to szybko zrobić.
Proszę bardzo. Proszę.
Myślę, że efekty są fajne i oby były szczęśliwe.
Dzień dobry, pani jest Lebula, Piast T V, nasz nowy sponsor. Co dla nas macie?
E, ulotki, które oferują, jeśli zarejestrujecie się na Lebula, e, nową koszulkę za sto siedemdziesiąt dziewięć złotych.
Tak, dziękuję bardzo.
Cześć.
Za jaką koszulką czeka pan?
Zapersonalizowaną w dwóch sztukach.
W dwóch sztukach.
Quintin, Quintin.
Okej.
Tumit, Tomasiewicz.
Jednym słowem, jak to się wyglądało?
Petarda, dużo emocji, dużo wrażeń, koszulki bardzo ładne. Widzimy się na okrzei dwadzieścia.
Ejo, jak się podobało?
Super było.
Czyli podpis?
Wszystkich, ile, ile się da.
Jest klasa, jest klasa.
Serdecznie dziękujemy naszemu... Jak się podobało?
E, bardzo się podobało. Mam nadzieję, że kibicom również. Fajna prezentacja, super atmosfera. E, arena w Gliwicach, P zero Arena, fantastyczne miejsce, fajny klimat. Teraz czekamy na mecze na okrzei dwadzieścia, także jeszcze raz zapraszam.
Kupujcie karnety.
Zdecydowanie kupujcie karnety, kupujcie koszulki. Tylko dwa kolory w Gliwicach, w domowych ubraniach tylko dwa kolory, także wszyscy na Okrzei, na Górnika, na niebiesko-czerwono.